Na jutrzejszy marsz przeciwko imigrantom, który odbędzie się, który będzie startował o godzinie szesnastej ze skrzyżowania ulic Alei Adama Mickiewicza i dwudziestego stycznia tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. Ponadto chcemy przedstawić nasze stanowisko. W związku z problemem imigracyjnym, który dotknął Europę, w tym również i Polskę, my jako Młodzież Wszechpolska wyrażamy stanowczy sprzeciw wobec polityki i działań rządu, który ugiął się pod dyktatem, pod dyktatem Brukseli i, i Berlina i zgodził się na przyjęcie tysięcy imigrantów ekonomicznych do Polski. Jednocześnie ubolewamy nad faktem, że polskie media w sposób nieprawdziwy przedstawiają problem imigrantów, określając ich jako uchodźców, co jest nieprawdą, mówiąc, że ci ludzie to w większości kobiety i dzieci, co również jest nieprawdą, gdyż jak wskazują statystyki O N Z u, siedemdziesiąt pięć procent tych osób, które już trafiły do Europy, to mężczyźni młodzi w wieku od osiemnastu do dwudziestu paru lat. Ponadto chcemy wskazać również, że nieprawdą jest, jakoby całość zamknęła się na liczbie siedmiu do jedenastu tysięcy, gdyż bądźmy świadomi, że w tej chwili dzielimy dopiero pierwszą kwotę imigrantów, to jest, to jest, jeden, to jest sto dwadzieścia tysięcy na państwa członkowskie Unii Europejskiej. W tej chwili w Europie jest już około pięćset tysięcy imigrantów ekonomicznych. Do końca roku według najbardziej ostrożnych statystyk ma trafić około miliona imigrantów z krajów afrykańskich i azjatyckich. Polska ma przyjmować siedem przecinek siedem procent imigrantów przebywających w Europie. To jest siedemdziesiąt siedem tysięcy w przypadku miliona imigrantów w Europie. Do tego należy, należy do, doliczyć od trzech do czterech, a nawet większej ilości osób w ramach kwot łączenia, konwencji łączenia rodzin. To jest prawo, które jest odgórnie narzucone państwom europejskim, więc faktycznie Polska będzie musiała przyjąć około trzystu pięćdziesięciu tysięcy imigrantów. To jest mniej więcej tylu, tyle, ile Bydgoszcz ma mieszkańców. Ponadto chcemy wskazać, że rządy niektórych państw, jak Węgier, Słowacji, Czech czy Rumunii, potrafiły stanąć na wysokości zadania i stanęły po stronie interesu narodowego, a nie jak rząd Ewy Kopacz, który ugiął się pod dyktatem Brukseli i zgodził się na przyjęcie przez Polskę obcych nam kulturowo, religijnie i cywilizacyjnie imigrantów, którzy będą powodować w Polsce problemy socjalne, kulturowe i ekonomiczne. To tyle z mojej strony, jeżeli mają Państwo pytania.
Skąd pomysł na początek marszu? Czemu pod Teatrem Polskim?
Uznaliśmy, że jest po prostu to dosyć duży plac, który ułatwi nam zgromadzenie dużej ilości manifestantów. Jednocześnie trasa będzie odpowiednio długa. Nie ma żadnego konkretnego powodu, czysto, nie wiem, ideowego, dlaczego stamtąd startujemy. To jest po prostu kwestia dla nas ułatwienia organizacji samego marszu.
A wybierając czas i miejsce, wiedzieliście, że wtedy będzie trwała konferencja w teatrze?
Nie, nie wiedzieliśmy.
Dlaczego mówi pan, że to nie są uchodźcy o ludziach, którzy między innymi uciekają z Syrii, gdzie trwa wojna?
E, Musimy być świadomi tego, że prawdziwi uchodźcy e, są w tej chwili w obozach dla uchodźców w Libanie, e, w Jordanii czy w Turcji. E, Bądźmy świadomi również tego, że według ofic- że bądźmy świadomi tego, że, wobec, że w związku z oficjalnymi danymi Unii Europejskiej tylko jedna piąta imigrantów to są Syryjczycy.
Ale kolejni uciekają do tych krajów.
Większość z nich to są mieszkańcy Bałkanów, Kosowa, Albanii, którzy po prostu korzystają z okazji i kierują się do Niemiec, aby żyć tam na garnuszku e, mieszkańców tego kraju.